Panie trenerze, zaczynamy kwalifikacje, a nie eliminację do Mistrzostw Świata. Dlaczego kwalifikacja, a nie eliminację?
No, żeby się zakwalifikować, no, eliminować to się nie eliminujemy, no także bardzo proste.
E, sprawy zdrowotne. Czy po tym wczorajszym treningu wszyscy są do dyspozycji? Przed tym ostatnim, przed meczem z Litwą, czy są jakieś wątpliwości wobec jakiejkolwiek osoby w reprezentacji Polski?
E, no mamy tam jakieś urazy, na pewno Paweł, Paweł Dawidowicz nie jest do meczu, także e, tu wypadnie, a reszta, reszta zawodników wszyscy normalnie trenują.
Panie trenerze, ostatni nasi rywale to wysoka półka europejska. Teraz schodzimy troszeczkę niżej. Zastanawiam się, czy to dla pana troszeczkę taki oddech, czy lepiej jest grać z pozycji faworyta, czy wręcz przeciwnie?
No jest to, jest to na pewno <clears throat> bardzo duże doświadczenie zebraliśmy w tych spotkaniach. Mam nadzieję, że je tutaj prze, przełożymy na te, na te spotkania i chcemy zagrać dobre spotkanie. Chcemy też, żeby to cieszyło zawodników, ale też przy okazji, żebyśmy to, co robili, co chcemy, żebyśmy piłkę utrzymywali, żebyśmy szybko ją odzyskiwali i wierzę w to, że jutro to w tym spotkaniu będzie i zakończy się wygraną.
Czym Litwa może zagrozić reprezentacji Polski, jak pan analizował tę drużynę?
No Litwa na pewno no, jest do kontrataku, przechodzi dosyć płynnie, ma groźne stałe fragmenty gry, na to musimy się uczulić, ale no, dla nas najważniejsze to my jesteśmy i to jak my będziemy się prezentować, jak my będziemy grali, dlatego tutaj wszystkich zawodników zawsze namawiamy do tego, żeby grali ofensywnie, żeby się tego nie obawiali i tak chcemy grać.
Na takiej liście celów wiadomo, że priorytetem jest zwycięstwo, ale na tym podium co by się jeszcze znalazło, co by pan chciał w tym jutrzejszym spotkaniu zobaczyć i osiągnąć?
No żebyśmy przełożyli z tych meczów, które mieliśmy w Lidze Narodów, żebyśmy te fragmenty, które graliśmy w tych meczach, żebyśmy przełożyli na, na całe spotkanie i wtedy na pewno człowiek byłby zadowolony.
O bramkę jeszcze chciałem zapytać. Powiedział pan w poniedziałek na konferencji prasowej, że najpierw dowiedzą się o tym, kto będzie numerem jeden bramkarze, a później wszyscy inni. Czy bramkarze już się dowiedzieli?
No dowiedzieli się i na konferencji i powiem.
A dzisiaj? Teraz pan nie powie.
Nie, nie, najpierw na konferencji.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Kamil, piłkarze często sobie wizualizują e, wydarzenia boiskowe przed meczem. Jak ty sobie wizualizujesz mecz z Litwą, to, to co w tej wizualizacji się znajduje?
Jeszcze szczerze tego nie robiłem, ale no na pewno tylko i wyłącznie zwycięstwo. E, nie patrzymy tutaj na, na nic innego. Ja jako indywidualnie podchodząc tutaj również e, tylko i wyłącznie zwycięstwo się dla mnie liczy, bardzo dobra gra i, i trzy punkty, nic więcej.
Czy takie spotkania, gdzie teoretycznie musisz wygrać i wszyscy oczekują, że tych goli będzie, nie wiem, trzy albo cztery i zero po stronie strat, są paradoksalnie trudniejsze do rozegrania niż z takimi rywalami, gdzie, gdzie jesteś z góry na straconej pozycji?
No tak, przede wszystkim wiemy dobrze, jak takie mecze wyglądają. Ja nawet nie lubię na taki temat rozmawiać z tego względu, że Moja opinia jest troszeczkę inna, podejście do tego meczu e, i to nastawienie jest znacznie dużo większe niż do takich meczów właśnie, że tak powiem, z lepszymi przeciwnikami, bo wiemy, wiemy, że to są ciężkie mecze zazwyczaj, ale tutaj nie ma, nie ma co mówić, że to będzie ciężki mecz. Po prostu tu trzeba wyjść, zrobić swoją robotę. Jesteśmy bardzo dobrze przygotowani do tego meczu, przeanalizowaliśmy bardzo dobrze przeciwnika i, i wygrać, nic więcej. Prze, przeważać wszystkim, mieć posiadanie piłki, strzelać dużo bramek i to wszystko. I trzymać defensywę na zero z tyłu.
No, to jest coś, co, co nie zdarzyło nam się w zasadzie od roku, od meczu barażowego z Walią.
Zgadza się.
Kamil, jesteś czwarty raz z rzędu na zgrupowaniu reprezentacji Polski. Kiedy w listopadzie rozmawiałeś z Jackiem Kurowskim, to mówiłeś, no ja sobie nie chcę nic obiecywać, nie chcę stawiać przed sobą jakichś specjalnych wymagań wobec tego, ile zagram i tak dalej, i tak dalej. A teraz, jak już posmakowałeś tej gry w podstawowym składzie z takimi dużymi rywalami, dalej tak.
Dalej tak jest. Ja tak podchodzę kompletnie tak samo, jak, jak podchodziłem wcześniej, z tego względu, że, że wiem, jak to wszystko może się szybko zmienić, na dobre i na złe, więc nie chcę sobie stawiać jakichkolwiek, że tak powiem, może presji, nie wiem, jak to nazwać nawet. Po prostu żyję z dnia na dzień. Bardzo dobrze przygotowuję się do każdego meczu, każdego treningu, chcę być zdrowy, bo to jest dla mnie najważniejsze i chcę kontynuować to, co, to, co jest teraz.
Cztery miesiące minęły od tego ostatniego naszego spotkania tutaj. Dla ciebie takiego słodko-gorzkiego, bo piękny gol, ale też porażka z reprezentacją Szkocji. Jak już troszeczkę te emocje opadły, jak już trochę czasu minęło, to jakie wspomnienia zostały z twojej, w twojej głowie po tamtym spotkaniu?
No na pewno takie, tak jak tutaj pan powiedział, gorzkie, tak, bo, bo z jednej strony bardzo, bardzo ładna bramka, myślę, że pierwsza debiutancka bramka na stadionie, ale z drugiej strony porażka i, i, i na pewno to, to bardzo bolało, tak jak wtedy, tak do, do teraz. Ale mamy jutro drugi mecz, znaczy kolejny mecz przed sobą, więc, więc, więc o tym, co już było, zapomnieliśmy. Ja również już o tym nie pamiętam, bo tak jak powiedziałem, najważniejsze to, co jutro, czyli przygotować się jak najlepiej do meczu i, i wyjść zwycięsko z niego.
To jeszcze o jedną kwestię taką klubowo-indywidualną chciałem zapytać, bo wiele osób było zaskoczonych, że, że akurat Turcja, że zmiana klubu. W jakiej, w jakim teraz momencie znajduje się Kamil Piątkowski? I co ci daje ta regularna gra, bo grasz kolejkę po kolejce?
No właśnie, tak, dokładnie. Właśnie jeżeli chodzi o zmianę klubu, to e, cieszę się, że jestem w klubie, w którym gram, e, ponieważ dzięki temu jestem w tym miejscu, gdzie jestem teraz i mogę z panem rozmawiać, więc, e, więc myślę, że to jest najważniejsze.
Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję bardzo.